Witam i zapraszam do kolejnego odcinka serii Czy wiesz, że? Dzisiaj opowiem o profilach P V C, z których wykonane są nasze okna. Polichlorek winylu jest niezwykle popularnym tworzywem, wpływa na to szerokie spektrum zalet, o których opowiem za chwilę. Korzysta się z niego do produkcji podłóg, rur i ociepleń, a przede wszystkim do produkcji stolarki okiennej i drzwiowej. Dlatego jest szczególnie istotny dla branży budowlanej. Dzięki jego wytrzymałości i licznym zaletom znajdziemy go w niemal każdym domu, a okna i drzwi zyskują szereg cech, spośród których najważniejsze są odporność na czynniki atmosferyczne, izolacja termiczna i akustyczna i łatwość pielęgnacji. Profile, z których wykonane są nasze okna, posiadają znak produktu EcoPlus. Oznacza to, że w P V C można w całości poddać recyklingowi. Powstały w ten sposób recyklat jest ponownie wykorzystywany w wewnętrznym rdzeniu profili okiennych. Umożliwia to powstanie nowych i trwałych elementów o takiej samej jakości, a Ty masz pewność, że wybrałeś produkt wytworzony w zrównoważony sposób i dbasz o środowisko. Profile okienne to nie tylko trwałość i energooszczędność, ale również wygląd i design. Przy doborze odpowiedniej wysokości i szerokości profilu możemy zastosować większą szybę, a tym samym pozyskać większą ilość światła i ciepła słonecznego. Profile P V C mogą być wykonane w kolorze białym lub okleinowane od strony zewnętrznej i wewnętrznej. Okleiny stosowane na profilach P V C są odporne na promieniowanie U V, dzięki czemu kolory Twoich okien zachowają nowy i świeży wygląd na długie lata. Pamiętaj, że decydując się na okna EUROCOLOR do Twojego domu, możesz wybierać z ponad stu wersji kolorystycznych. Wybór należy do Ciebie. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że przekazane informacje były pomocne. A już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu Czy wiesz, że?, w którym porozmawiamy o okuciu. Do zobaczenia.